Cześć, witajcie na kanale Gry Babskim Okiem. Wracamy do Conana i naszej serii Ucieczka z ziem wygnańców. Oboje jesteśmy dzisiaj w Jeleniach, zabieramy naszych chłopaków i generalnie idziemy tłuc rzeczy, a tak bardziej szczegółowo to chcemy zatłuc króla kapłana. I taki jest plan. I tak sobie myślę, że może nam się uda, a jak się... Znaczy musi się nam udać, no bo no jak się nam nie uda, no to jak się nam nie uda, się nam nie uda, trudno.
Bo co ma się nam nie udać?
Dobra, i myślę, że możemy wyruszyć. Ja tylko Bragiego zgarnę ze sobą. Podążaj za. E, bierzemy swoich chłopaków ze sobą oczywiście. Pancerz dwa, dwieście czterdzieści cztery. Poziom piętnasty. Dobrze, nie jest źle. A twój?
Podobnie. Chodź, stolarz, idziemy.
A właśnie. Należy sąsiadom wrzucić kamień do ogródka, bo planujemy już od dwóch czy trzech odcinków. Dobra, piracie, cerpal.
Moment, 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 moment. Jest takie hop do przodu.
A oni cię jakoś jeszcze wkurzyli ostatnio? Coś narzekałeś na nich.
O tak, byłem po zakupy i krzyczeli na mnie.
W coś trafiłeś.
To był satysfakcjonujący dźwięk.
To był satysfakcjonujący dźwięk. W coś trafiłeś. Zaraz, ja miałam też to... Jak się to nakręca? Przeładuj. Mm. Co ty, Bragi, na karuzeli stoisz? Bez przesady. No dobra, spróbujemy. Ui.
No.
Coś z tego na pewno wyszło. Okej, myślę, że możemy iść. Czyli wracamy na północ. A ja chciałam powiedzieć, że możemy spotkać tego. Bragę, w przeciwieństwie do Bragiego.
No, nie wiem.
Ja, ja wiem, ja nawet wiem, gdzie Braga jest.
No to możemy go spotkać, czemu nie?
Będziemy w tamtych okolicach. Będziemy przechodzić, musimy iść w okolice nowego tego, jak mu tam, nowego Asagardu i odbić trochę w lewo i na górę, żeby się tam dostać. Czyli przed nami długa droga. Bardzo długa.
Czyli idziemy do Nowego Dupkogradu.
Idziemy do Nowego Dupkogradu, tak.
No dalej, Bragi, bigo, bigo.
Franek, duś ją.
Hmm.
Bragi chyba y, bardzo głęboko wierzy w siłę naszej przyjaźni. Wiesz, nie wzięłam sobie jedzenia. Bragi, dawaj coś.
Ej, po co ja się tak staram, po ty mi powiedz.
Starasz się tak, bo mnie bardzo lubisz.
Tak.
Już.
Ty?
Co?
Może ja ci gafra kupię.
A po co mi gafer?
Jak sobie głowę dobrze przymocujesz, to może jej nie zgubisz.
Super glue. I jeszcze przyszyć.
No. Co kropelka sklei, sklei.
Masz tą? E, no, łóżeczko?
Mam łóżeczko.
Bardzo dobrze. Masz pochodnie?
Mam pochodnie, mam ognisko.
O, wow. Masz wszystko. Aż zrymowałam z wrażenia. E, bardzo dobrze, bo ja nie mam ani pochodni, ani ogniska. Znaczy pochodnia to nie jest duży problem, ale...
Bo widzisz, ja jestem harcerz, a ty chodzisz nieprzygotowana.
Ja zawsze chodzę nieprzygotowana.
Żarcia nie wzięła, łóżeczka nie wzięła, pochodni nie wzięła.
Głowę wzięłam.
Mm, tak ci się tylko wydaje. Mam wrażenie, że tygrys próbuje zjeść słonia.
Tak, chyba tak. A teraz próbuję zjeść Bragiego. Nie no, chłopakom, chłopaki się trzymają nieźle. Kurde, powinniśmy zakłady robić.
Uwielbiam być kapitanem.
No, dołączyłam do walki.
Tygrys nie żyje.
Tak, tygrys nie żyje, ja jeszcze kopnęłam słonia w tyłek, bo...
No to jest dobra myśl.
Bo w sumie czemu nie?
Będę cię bił gołymi rękoma. Wow.
No.
No.
Brałam udział w ostatecznym biciu słonia. Czy ty bijesz tego słonia od środka? <laughs>
No.
No, widzisz? To była dużo krótsza wycieczka. Ostatnim razem snuliśmy się, kurde, przez półtora dnia, zanim trafiliśmy na tą północ, jak szliśmy po futro.
Tak. Zgadza się, dlatego zawsze należy chodzić z piratem.
Wtedy też chodziliśmy z piratem. Dobra, słuchaj, yy, widzisz, gdzie jest nowy Asagarth? To jest to okrągłe.
Mm, no widzę.
To idziemy w stronę tych skał, które są na E dziesięć. Jest taki, w rogu E dziesięć jest taka kreska tuż przy moście.
Mhm.
I to jest gdzieś tam. Zawsze się tam gubię.
Okej.
No i sobie musimy ruszyć w tamtą stronę.
Mówisz, masz. Nic ciekawego nie mają. Ale tutaj jest chmiel.
To mu... Tak, to jest... To nie jest chmiel, to jest ten... To są pokrzywy, czyli ten... No, jak mu tam? Zaczyn.
To jest chmiel?
Nie, to jest zaczyn. Chmiel to są takie krzaki. Bardziej takie ten. Ale zaczyn potrzebujesz, jeżeli chcesz e, robić e, alkohol. Jak zobaczę chmiel, to ci powiem. To wszystko to są pokrzywy. No i mieliśmy nie iść tutaj do wioski, a ty idziesz prosto do wioski.
Ty idź też do wioski, bo to jest krok podróży. Ciapo.
A, no dobrze. No i mnie zaatakowali.
Bo jesteś zupełnie niedyplomatyczna.
Niedyplomatycznie wyglądam. Dobra, trzeba te wilki zarąbać.
Au. Dam wam w mordę. Zobaczycie. Au. Nie zmuszaj mnie do tego, żebym wyciągnął broń.
Powiedziałeś to, jak już wyciągnąłeś broń. Jeszcze się z nim męczą? Dobra, już nie. Okej. Okay. A ja jestem głupia, o Jezu.
No to to wiem, panie inżynierze, ale dlaczego?
A tutaj, a tutaj masz chmiel.
To jest chmiel?
Tak.
Ha. Chmiel.
Zaiste. A ja jestem kretynką i tak w zasadzie pewnie wszyscy, którzy to oglądają, tak czekali, kiedy się zorientuję, że mówię bzdury. Mianowicie pomylił mi się nowy Asagarth z e, kurhanami. I to okrągłe i tamto takie trochę poniekąd okrągłe.
Eee. I tak idziemy w dobrą stronę.
Nie no, idziemy w dobrą stronę, ale nie jesteśmy prawie na miejscu. I mamy przed sobą trzy wieże strażnicze. A tu są ruiny Skyholm. Prawie jak Skyhold.
Owszem. <clears throat> Jest tu coś ciekawego?
Hmm.
Pewnie jacyś frajerzy.
Nie.
Tutaj nic nie ma. Są tylko ruiny.
Przecież mówiłem, że są frajerzy.
No, my. Mogą załatwić gościa na bardzo ładnym tle. No i tyle.
Pali.
Zarzęził i skonał. Jakby gonie. Została tylko jedna samotna ręka.
O, tam się nabożeństwo odprawia.
Mhm, ku czci lodowego boga Ymira.
Dzień dobry. Czy ja mógłbym dołączyć do waszego kościoła?
No co ty? No nie dziwni jacyś. Zimno tu i w ogóle. Hej.
A. Chyba nie są przyjaźni.
Nie, nie są przyjaźni. Wyznajemy niewłaściwych bogów. Ja Seta, a ty to... Ała.
Też będę. Wieprzowinka. Ale surowa, nie chce mi się jej teraz gotować.
Huh. O, pompki tu robią.
Tak?
Tak. Robią tej pompki, tutaj masz pamiętnik tego, jak mu tam... E, Raknysa. Jam jest Raknys, legenda północnych wyżyn i tak dalej.
Krzebok.
Nauczyliśmy się robić pompki.
Właśnie nauczyłem. Ja chcę robić pompki!
Prowokuj.
Mać.
Prowokuj pompki. Proszę bardzo. W groźbach. Czemu mi wsadzasz nogę w tyłek?
Chciałem ci pomóc. Założę się, że zrobię więcej pompek od ciebie.
<laughs> A umiesz takie? Wieża Straży Duchów. Wieża Straży to są wieże straży duchów, piasków i czegoś tam.
Co to są straży duchy?
Takie, co mają dwa brzuchy, jeden na kapustę, drugi na prażuchy.
O, możemy jeszcze zahaczyć tutaj o ten. O wzgórze mieczy.
Dobra.
Tylko trzeba uważać, tam jest boss ten taki drewniany.
Wiem.
To mamy wilki.
No mieliśmy iść na miecze.
No to idziemy na miecze, tylko ja chcę tak ostrożnie.
Nie, tam ostrożnie.
Nie, bo tu jest ten. Na samym środku ten debil.
Wilku, bo cię kopnę w tyłek.
Ty się kop ze swoim wilkiem, a ja ze swoim. Wiesz co, Bragi, pomogę ci. Jakby co, to tutaj jest tablica.
W rzeczy samej.
This, Bonded One, is the Circle of Swords. Here is where we choose to deal with those who cannot be trusted. One need not fear betrayal at a meeting in the Circle of Swords, for no sorcery can be used in that ancient ring.
Ty to teraz sobie wyobraź, jaka to potwarz. Że królowa wiedźma umówiła się z kronikarzem i go tutaj zdradziła.
No. Po co był taki głupi, dał się zabić?
Bo przyszedł tutaj w dobrej wierze. Odkryłam krąg mieczy.
No. Jakby nie patrzeć, krąg mieczy.
No i tak zabili króla, znaczy tego, kronikarza. Był to bardzo, bardzo nieuprzejmy ruch z ich strony. Jesteśmy już przy kurhanach, proszę bardzo. Ale tutaj się zaczynają te błyszczące zjawy, bo to jest ten, to są kopce umarłych i jest las martwy.
Mhm.
One są niestety twarde. Zobaczymy, co nam się uda z nimi ugrać. Eee, spoko.
Pokey, pokey, mate! You've got no chance, mate! Watch your flanks! Me and me mate are thick as thieves!
No.
Watch your flanks!
Są niestety twarde. No dobra, idziemy do Bragiego. E, tfu, do Bragi.
Słyszałeś, Bragi?
No cześć.
What brings you to this God's cursed corner of the world, exile? Behold, the pride of Cimmeria, a clan of soft-minded fools who think they've died and gone to Crom's realm. Never mind that we walked through a desert to get here. Never mind that we can still take pleasure and pain in equal measure. Oh no, we must be in the afterlife, because it's foggy.
Idziemy, czy zostajemy tutaj?
Tak, na zawsze.
Bragi, wygodnie ci tam?
No ciepło mu, musiał się ogrzać chłopak. E, mamy tam obelisk.
No to w sumie zimno jest. O, faktycznie.
Już się ciemno robi? Już noc zapada? Tak to wygląda.
A przenocujemy koło niego, co? E, tu mi fioletowo. Chcesz gorzały?
E, ciepło tu.
No mi już tak.
Uchlałeś się?
Nie, tylko lekko wstawiłem.
Nie znam żadnych pieśni zaangażowanych, ogniskowych.
Ja też nie, poza tym gitarę zostawiłem w domu.
Fatalnie.
No widzisz, wiedziałem, że o czymś zapomniałem.
A chociaż kiełbaski masz?
Mam boczek.
No dobra, a masz patyki, żeby upiec ten boczek na patykach?
A on już jest upieczony.
Eh, to co za zabawa. Takie duże ognisko, a my co? Ani kiełbaski, ani chlebka.
Ciszej, bo mnie głowa boli.
Było chlać?
Jakaś ta gorzała lewa. Ruda woda na myszach.
Może to była z czerwoną kartką. Gorzej, nie, może to była lodowa.
Oj, nic mi nie mów.
O.
O, jeleniu, chcesz się ze mną bić.
Ała!
Pewnie dlatego, że mam takie wspaniałe poroże.
<laughs> Pomylił cię z konkurencją?
I się wcale nie dziwię.
Ty, a jaki musi być skonfundowany, widząc samicę z rogami? No.
Wiesz, że to się zdarza? Ale idziemy na południe, wiesz?
Idziemy na południe?
No teraz już nie, ale żeśmy szli.
To jest gdzieś albo tutaj, gdzieś tam, w tym prześwicie, albo nie wiem.
To pójdziemy tam, gdzie ci się wydaje, że wiesz, a potem jak dowiemy się, że to nie jest tam, to pójdziemy gdzie indziej.
No i oczywiście mamy wiadomo kogo. Nawet dwóch. O, to głupia. Au, au, au. Trzech? O nie.
Zostawcie moją Gryzeldę.
<laughs> Zostawcie moją Gryzeldę. Twoja Gryzelda to ma problem teraz. Au, fuck. Au, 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 au.
O kurde.
A, fuck!
Chance, mate.
<laughs> Za dużo ich tutaj.
Porky, mate. What's your thanks? Me and mate are thick as thieves.
Nie wiem, gdzie jesteście. O, psia krew.
No chance, mate. Porky, porky, mate. What's your thanks? Me and me mates are thick as thieves.
Zatłukliśmy.
Wszyscy żyją?
Żyją, żyją, ale co to za życie? Dobrze idziemy, tak już widzę wejście. I teraz jak się okaże, że nie mamy czegoś, co, czego potrzebujemy, żeby otworzyć te wrota, to się chyba zastrzelę.
No Braga mówił coś.
Potrzebujemy krwi. Potrzebujemy krwi demona.
No dobrze. Nikt z nich nie wypuszcza. Przestań mnie kopać.
Nie mogłaś tego sprawdzić, zanim żeśmy tutaj przyszli?
Zapomniałam.
Wracamy do obozu. I poczekajcie na mnie chwilę.
O! Jesteś. Masz już krew demona?
Mam krew demona.
W drodze mało uczciwych machinacji mamy krew demona i więcej eliksirów leczących. Co prawda nasze chłopaki się wyprztykały z żarcia, a Bragi się cały czas dopiero leczy. Jest chłopak tak gdzieś nieco... No nie, no dobra. Sezamie, otwórz się. Mamy krew demona.
Ach, jakże tu srogo.
Ciemno.
O!
Ty! Król kapłan, jesteś tam?
Jest, jest.
Dobra, to ja do niego chyba będę po prostu strzelać, bo on się od razu agruje. Czy czaszki? Idzie tutaj. A, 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 gra mi się tnie.
Eksplodujący strzał to na niego szkoda.
O Jezu! Ty wiesz, że on jest zagrowany na mnie? No dobra, to bierzemy go w dwa ognie.
Cienias jesteś, nie król kapłan.
Strzelam mu w tyłek. Dawaj diadem. Nie ruszaj się.
Ja tak mogę cały dzień.
Nie ruszaj się, strzelam do ciebie. Co prawda on się nie będzie truł, bo jest martwy, ale może coś tam mu robię.
Nie wiem, ja powiem szczerze, że w tym momencie już jest taki klaster.
On jest strasznie wysoki. Stary, nie masz szans.
Cienias jesteś, a nie król.
Nie no, chłopaki go zjadły. Wyciągaj z niego rzeczy. Masz diadem?
Mam diadem.
Fantastycznie. Coś tu jeszcze jest?
Być może.
Poza jagodami? Nie. Ło, pff, tak, będziemy sobie kicać po głowach nawzajem. No dobra, to eksperyment myślowy uznaję za udany. Mimo że musiałeś wracać do obozu po krew demona. Można wyjść. Ciekawa jestem, czy laska, ponieważ nie była z nami, bo nie chciało mi się jej nosić. Ciekawa jestem, czy laska ogarnie fakt, że byłam u tego. Że byliśmy u króla kapłana.
Nie wiem, ale spodziewałem się, że tak może być, ponieważ to nie jest zbyt mądra gra.
Nie. Nie. Musi być z nami, żeby wiedziała, że coś żeśmy zrobili. Nie wzięłam również laski triumwiratu ze sobą. Tak, żeby było fajnie. No więc tak.
Innymi słowy, porażka na całej linii, ale mamy diadem.
Porażka na całej linii, ale mamy diadem. Musimy teraz prawdopodobnie skompletować kamień plagi. Wiemy, czego potrzebujemy, wiemy, co musimy znaleźć, wiemy, gdzie musimy to znaleźć. Chciałam, co prawda, gadać z laską, ale... No, ale potrzebuję być z nami cały czas, żeby rejestrować fakt, żeśmy gdziekolwiek byli i cokolwiek zrobili. W związku z powyższym o lasce to ja w ogóle zrobię osobny film. E, natomiast yy, no, no mamy diadem, mamy pierwszy artefakt. Super. Coś chciałeś powiedzieć?
Czyli co? Eee, do Pietrucha trzeba będzie wyjść tak, żeby, żeby było po Bożemu.
Czyli następnym razem pójdziemy sobie do Świątyni Piasków, która jest zresztą niedaleko. No to w takim razie byłoby tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!